W krótkich słowach.
100 tysięcy poznaniaków 66 lat temu zebrało się w centrum Poznania. Domagali się Boga, wolności, prawa i chleba. Władze PRL-u wysłały wojsko, by spacyfikować manifestujących. Byli zabici i ranni. Naszym gościem jest naczelnik Oddziałowego Biura Badań Historycznych Instytutu Pamięci Narodowej w Poznaniu, profesor Konrad Białecki. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
W czerwcu 56 roku na ulicę Poznania komuniści mieli wysłać około 8 tysięcy żołnierzy, 300 czołgów, kilkadziesiąt transporterów opancerzonych, samoloty itd.
Witam serdecznie.
Chciałem zapytać na początek, czego bała się władza i też przy okazji, jak tłumaczyła ten tak duży wybuch niezadowolenia społecznego?
Jeśli można, na samym początku drobne sprostowanie. W tłumieniu poznańskiego czerwca brało udział około 10 tysięcy żołnierzy, z tym, że około 8 tysięcy było zaangażowanych w utworzenie czegoś, co moglibyśmy określić mianem kordonu wokół Poznania.
Stąd być może te dane też potem powielane później <laughs> przez różne media.
Tak, bo w samym mieście szacuje się, że około 2-2,5 tysiąca żołnierzy było bezpośrednio zaangażowanych. Natomiast no, to też pokazuje ta blokada właśnie wobec Poznania, pokazuje skalę zaniepokojenia władz. Obawiano się, żeby to, co się dzieje w naszym mieście, nie rozlało się po całej Polsce. Tym bardziej, że jak doskonale nasi słuchacze wiedzą i pan redaktor również, no, były już podejmowane przez część osób zaangażowanych w poznański czerwiec, były podejmowane takie działania, które no, wychodziły poza granice naszego miasta. To była kwestia rozbrajania milicjantów poza granicami Poznania, w kilku ośrodkach wielkopolskich. No i krótko mówiąc, władza bała się, żeby też te informacje, które pojawiły się w przestrzeni publicznej odnośnie do rewolty poznaniaków, żeby one nie stały się inspiracją dla mieszkańców innych części naszego kraju. Stąd właśnie ów kordon swego rodzaju, z perspektywy władz, kordon sanitarny. Tak, ale około 350 czołgów, pojazdów opancerzonych zaangażowanych tutaj w samym mieście. Po co? Dlaczego akurat użyto tak potężnych sił pancernych? No, z jednej strony dlatego, że były pod ręką, bo to byli żołnierze, którzy znajdowali się na pobliskim poligonie w Biedrusku.
No i to działa też na wyobraźnię pewnie, prawda?
I o to właśnie też przede wszystkim chodziło, dlatego że chciano powielić pewnego rodzaju modus operandi już sprawdzony z Pilzna, z Czechosłowacji, z 1953 roku oraz przede wszystkim z Berlina. Powstanie berlińskie, 53 rok. Tam bez wątpienia ten widok dużej ilości broni pancernej na ulicach, no to na pewno działa na wyobraźnię manifestantów. Zresztą, co ciekawe, starano się powielić ten sam model działania w Budapeszcie w czasie rewolucji węgierskiej. No ale tam Okazało się, że powstańcy najpierw tak kierowali, że tak powiem, te czołgi, aby one bez osłony bardzo często żołnierzy gdzieś tam w te takie nieco węższe uliczki się kierowały, a następnie atakowali je koktajlami Mołotowa. Także to modus operandi to jest nie tylko tutaj specyfika Poznania.
No tak, ale z jednej strony mieliśmy ten pierścień, powiedzmy, tam tę próbę zamknięcia tego protestu przez kordon wojska, ale z drugiej strony jednak jakieś informacje się przedostawały, więc pytanie, jak to władza tłumaczyła publicznie?
Władza tłumaczyła to w sposób następujący. Znaczy, możemy tutaj wydzielić takie dwa wyraźne etapy tłumaczenia samej sobie oraz społeczeństwu tego, co się dzieje w Poznaniu. Otóż no, pierwsza reakcja była następująca. Za tym wszystkim stoją ośrodki zachodnie. To wszystko zostało zainspirowane przez zewnętrzne czynniki, które znalazły tutaj podatny grunt.
Prowokacja po prostu.
Prowokacja, oczywiście do tej prowokacji przyłącza się pospolita chuliganerka. No i mamy takie oto wydarzenia poznańskie, jak mówiono, tak?
Przekaz.
Natomiast też władza dość szybko uświadomiła sobie, że pójście tą ścieżką interpretacyjną no, naraża ją też na pewnego rodzaju niebezpieczeństwo. Jakie? Otóż w świetle ówczesnego ustawodawstwa za przerwy, nieuzasadnione przerwy w pracy, to raz, dwa, za wyjście na ulicę, za manifestację, no groziły tak surowe kary, do kary śmierci włącznie, że no, gdyby tak się zastanowić, to liczba ukaranych za tego typu przestępstwa z tak zwanego małego kodeksu karnego, no, musiałaby być ogromna. A pamiętajmy, że to już są mimo wszystko czasy odwilży. Że to już jest po śmierci nie tylko Stalina, ale to jest również już po śmierci Bieruta. To jest po tym słynnym referacie, tajnym referacie Chruszczowa, no tajnym jak tajnym, na 20. zjeździe KPZR, referacie, który był między innymi odczytywany w trakcie zebrania partyjnego w zakładach Cegielskiego, no wtedy noszących imię oczywiście imienia Józefa Stalina. A zatem no, władza też zdawała sobie sprawę z tego, że nie może wyciągnąć tak daleko idących konsekwencji wobec manifestujących, jak, no nie wiem, czy by chciała, ale jak mogłaby w świetle ówczesnego prawa. Dlatego pojawia się teoria dwóch nurtów. I ona pojawia się stosunkowo szybko, bo już na początku lipca jest odejście od takiej jednoznacznej oceny, że to wszystko właśnie warchoły inspirowane z zewnątrz. Zresztą tutaj na marginesie powiem, że czasami ten przekaz miał charakter dramatyczny. Jeden z lekarzy Pracujących w szpitalu Raszei wspominał, że kiedy żołnierze tłumiący poznański czerwiec znaleźli się na sali, gdzie byli ranni, to jeden z tych żołnierzy chciał strzelać w ogóle do tych rannych, krzycząc do nich: ja was Niemcy wszystkich pozabijam, prawda? No więc widocznie taki przekaz trafiał do tego żołnierza, że to jacyś Niemcy. Zresztą dodam, że również przywódcy państw tych komunistycznych naszego bloku też ten wątek gdzieś tam wplatali. No, Mátyás Rákosi, przywódca Węgierskiej Partii Pracujących, przekonywał swoich współtowarzyszy, że kilka dni przed poznańskim czerwcem doszło do zrzucenia jakichś spadochroniarzy z RFN-u w okolicach Poznania. Także ten wątek właśnie Poznań, Niemcy i tak dalej, rewizjonizm, to tak.
No ale propaganda nad żołnierzami widać mocno pracowała.
Ale pojawia się właśnie to przesłanie, że nie, dobrze, były dwa nurty. Czyli na czystym nurcie robotniczego protestu pojawiła się brudna piana, jak to ujęto, a zatem no teraz trzeba było tylko oddzielić tą brudną pianę od tego czystego nurtu po to, aby przedstawicieli tej tak zwanej brudnej piany ukarać bardzo surowo, aby nie tylko ukarać tych właśnie zatrzymanych, aresztowanych, ale też aby to ukaranie tej grupy, tej węższej grupy było swego rodzaju przestrogą i dla pozostałych, tych z czystego nurtu, i dla wszystkich pozostałych mieszkańców Polski. Aby władza nie mogła ukryć tego faktu, co tutaj się działo, między innymi też dlatego, że pamiętajmy, wszystko dzieje się w trakcie Międzynarodowych Targów Poznańskich.
To za chwilę do tego wątku jeszcze wrócimy. Dzisiaj na Poznańskich Krzyżach, panie profesorze, możemy przeczytać o Boga, wolność, prawo i chleb. Przez lata była taka narracja, takie mam przynajmniej wrażenie, że chodziło głównie o sprawy ekonomiczne. Tak to próbowano tłumaczyć, ale czy rzeczywiście?
Na pewno sprawy ekonomiczne miały niezwykle duże znaczenie dla ówczesnych mieszkańców Poznania, bo nie chciałbym też ograniczać tylko tego protestu do, choć oczywiście oddaję im należne honory tych, którzy rozpoczęli wszystko, do pracowników zakładów imienia Józefa Stalina, czyli do cegielszczaków. Otóż tak, no musimy pamiętać, że w okresie realizacji planu sześcioletniego, czyli w pierwszej połowie lat 50., mamy do czynienia z jednej strony z gwałtownym wzrostem cen przede wszystkim żywności, ale generalnie wszystkich towarów służących na co dzień ludności. Z drugiej strony mamy realną utratę oszczędności w wyniku tak zwanej reformy pieniężnej z 53 roku. Co gorsza, do tego wszystkiego dołącza jeszcze takie poczucie, że Jesteśmy oszukiwani. To szczególnie w Cegielskim to było widać. Jeżeli chodzi o naliczanie pensji, już nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, na czym to polegało.
Tak, dobra.
I to oczywiście to wszystko tworzy klimat, który odbija się w tych hasłach. Właśnie chcemy chleba, jesteśmy głodni, chcemy chleba dla naszych dzieci i tak dalej. Ale gdybyśmy zatrzymali się tylko na tym poziomie, no to nie dostrzeglibyśmy całej głębi tego protestu z 28 czerwca 1956 roku, ponieważ właśnie hasło chleba i wolności to jest coś, co tak jest, ale to jest również hasło, to są również hasła precz z ruską dyktaturą, precz z rucholami.
Chyba ze sztandarów nawet, prawda?
Chcemy wyborów, uwaga, pod nadzorem ONZ. No i taki dość złowrogi wręcz baner, który pojawia się na Komitecie Wojewódzkim PZPR, śmierć zdrajcom. To jest kolejny ciekawy wątek. No i więc krótko mówiąc, dostrzegano pewnego rodzaju związek pomiędzy mizerią życia codziennego przeciętnych poznaniaków, a tym systemem społeczno-politycznym, który w Polsce w tamtym czasie panował. A zatem no, dla mnie to jest pewnego rodzaju no, ta świadomość tak stricte polityczna. To ona ma nie tylko wymiar gospodarczy. I pan redaktor wspomniał o jeszcze jednym wątku. Tak, pojawia się przecież nie tylko rota śpiewana przez manifestujących, ale też i pieśni religijne. Pojawiają się okrzyki „my chcemy religii w szkole”. Tak więc ten wątek też związany z no, rewindykacją praw związanych z wolnością religijną też występuje bardzo silnie. Więc mamy do czynienia z pewnego rodzaju konglomeratem, tak, haseł.
Mówi się, różne dane oczywiście też na przestrzeni choćby ostatnich lat, już kiedy historycy badali czerwiec 56 roku, pojawiają się, jeśli chodzi o liczbę ofiar, mówi się o 58 chyba, ostatecznie o kilkuset rannych, nawet do 600, tak? No i ale warto też wspomnieć o tym, co działo się właśnie na ówczesnym placu Stalina, dzisiaj Adama Mickiewicza. Zgromadziło się tam około 100 tysięcy osób. Jak przebiegały wówczas te wydarzenia, bo protestujący opanowali, o czym pan profesor wspomniał, właśnie siedzibę władz, która znajdowała się przy ulicy Kościuszki, tutaj niedaleko obok zamku. Jak do tego doszło w ogóle?
Początkowo manifestanci podążali w ciszy i skupieniu do centrum Poznania. No, dlaczego akurat tam?
Stąd ten stukot chodaków zresztą.
Stąd ten stukot chodaków dokładnie.
I ta nagroda, ale to osobny temat.
Było w tym coś niesamowitego. Ci, którzy to pamiętają, wspominali właśnie, że jeszcze ten stukot odbijający się echem od kamienic, tak, to To było w tym coś takiego przejmującego.
O kamień wtedy, tak, no właśnie.
Oczywiście początkowo ta manifestacja ma charakter, powiedziałbym, stricte pokojowy. Czego oczekują manifestujący? Oczekują oni od przedstawicieli zarówno Rady Narodowej, jak i od przedstawicieli Komitetu Wojewódzkiego, że doprowadzą wreszcie do przyjazdu do Poznania albo premiera, albo pierwszego sekretarza KCPZPR. Dlaczego tak wysoko, że tak powiem, licytują manifestanci? Dlatego, że ich wcześniejsze rozmowy, czy to z ministrem Fidelskim, ministrem przemysłu maszynowego, czy z innymi reprezentantami związków zawodowych, różnego rodzaju niższego szczebla organizacji partyjnych i tak dalej, toczono od wielu miesięcy, a nawet możemy powiedzieć od kilku lat. One nie przynosiły żadnego skutku, a zatem pozostają dwie najwyższe instancje, tak? Premier i przede wszystkim pierwszy sekretarz KCPZPR. Ani przewodniczący tutaj Miejskiej Rady Narodowej, ani też miejscowy pierwszy sekretarz KWPZPR no nie są w stanie czegoś takiego obiecać, tak od ręki. Zresztą są lekko przerażeni tym, co widzą i nie możemy się im dziwić, szczerze mówiąc, w tamtym czasie. A zatem narasta pewnego rodzaju zniecierpliwienie manifestantów, tak? No bo to jest ogromny tłum, tak.
No i to jest jednak ogromny tłum, też trzeba pamiętać, prawda?
Ja tutaj tylko nadmienię, że ten tak zwany Plac Stalina, właśnie on nigdy nie miał oficjalnie takiej nazwy.
To też mogą mieć siłę swoją.
To była taka nazwa zwyczajowa, można powiedzieć, natomiast formalnie nigdy ta nazwa w żadnych dokumentach nie istnieje, ale wszyscy wiedzą tak, że Plac Stalina to właśnie tam.
Ale to miejsce.
I wręcz początkowo nawet manifestanci starają się wciągnąć do tego protestu milicjantów. <laughs> Mówią, milicja z nami, tak? No jest ten nastrój takiego, jakby to powiedzieć, oczekiwania, że teraz razem pewnego przełomu.
Przełomu jakiegoś.
Nieprzypadkowo pan redaktor o tym wspomniał, jak się zapewne domyślam, bo pojawiają się plotki w tłumie, że w całym kraju, już w różnych miastach doszło właśnie do takich wystąpień, które mają na celu no, z jednej strony oczywiście poprawę warunków materialnych, ale też z drugiej strony coś na kształt pewnego rodzaju no, takiego też przełomu społeczno-politycznego, może nie oznaczającego obalenia aktualnej władzy, bo myślę, no może były takie osoby, które gdzieś tam, tak, ale zakładano, że jest szansa na jakąś poprawę.
Nikt wtedy jeszcze o tym nie marzył. Może. Pojedyncze, tak?
Ta odwilż trwająca już od pewnego czasu dawała nadzieję na to, że może być lepiej.
Panie profesorze, ponieważ już czas nam minął, a wątków jest tyle, bo i później procesy poznańskie, jak te wypadki przebiegały, w jakich okolicznościach ginęli ludzie, jak działała ubecja, prawda?
To wszystko próbując wyciszyć, czy po prostu zacierać ślady swoich też działań. To był cały ogromny aparat tutaj zatrudniony. Chciałem na koniec może zapytać, co pana zdaniem, panie profesorze, jest jeszcze najważniejsze z tego, co powinniśmy pamiętać, powielać i przypominać młodszym?
Oczywiście pamiętajmy o tym, którzy ucierpieli w poznańskim czerwcu w największym stopniu. Jesteśmy im jako mieszkańcy Poznania to absolutnie winni. Ja myślę, że powinniśmy też pamiętać o tym i powinniśmy starać się w związku z tym o to, żeby ta pamięć poznańskiego czerwca, ona nie stała się tylko naszą tutaj wewnętrzną poznańską sprawą. To o co bym gorąco apelował, to po pierwsze na przykład prześledzenie też wątków, bo one są niezwykle interesujące, pokazujących, że również inni mieszkańcy Wielkopolski brali udział w poznańskim czerwcu, bo przecież całkiem sporo osób dojeżdżało do pracy.
Czyli nie ograniczać tego jako wydarzeń poznańskich, tylko szersze.
Czasami nie ograniczajmy tylko do tak. I pokazujmy też ten Poznań jako część pewnego szerszego zjawiska społeczno-politycznego, nie tylko nawet w wymiarze polskim, bo mamy czerwiec, polski październik, tak?
No właśnie, później rewolucja węgierska też, prawda?
Ale też, dokładnie, ale też w tym wymiarze Poznań 56 jako jeden z elementów tych niezwykłych przemian, które dokonują się generalnie w 56 roku, nie tylko w Polsce, tak, ale też w innych zakątkach Europy.
To jest zadanie dla nas wszystkich, a pewnie zwłaszcza mediów, choć nie tylko, pewnie również nauczycieli. Bardzo O właśnie, i Instytutu Pamięci Narodowej choćby.
Będziemy współpracować. <laughs>
Bardzo dziękuję, panie profesorze, za znaleziony czas i za rozmowę.
Bardzo mi miło, serdecznie dziękuję, kłaniam się nisko.
Naczelnik Oddziałowego Biura Badań Historycznych Instytutu Pamięci Narodowej w Poznaniu, profesor Konrad Białecki, był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.
W krótkich słowach.